Wszyscy wiemy, że to Lech Kaczyński organizował wylot do Smoleńska, mimo że oni cały czas próbują stwierdzić, że to Tusk organizował. Przecież sąd nawet skazał tego Abramskiego za to, że to właśnie Lech Kaczyński organizował, jego kancelaria prezydenta, wylot do Smoleńska, bo cały ten arabski się na to zgodził, a nie miał prawa się zgodzić, ponieważ powiedzieć: Lechu, głupi chuju, to ja, szef kancelarii Tuska, organizuję ci wylot, bo premier organizuje wylot prezydenta, a nie ty. Ale Lech Kaczyński: nie, ja, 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 ja. Tusk mówi: dobra, niech se leci. I ten kurwa wyrok dostał sądowy za to, że mu pozwolił. Więc jakich chcecie większych dowodów? Już nie mówię, że w telewizji o tym było głośno i są nagrania, jak Lech mówi, że to ja organizuję, Jarek, to ja organizowałem. Tak samo są nagrania, że Jarek mówi, że Rosja to ciepły naród, Putin jest wspaniały, trzeba mu robić laskę, mój brat mu laskę robi. To wszystko z telewizji nagrane. Lech Kaczyński jako jedyny prezydent leciał do Moskwy wiatować wojska radzieckie, które mordowały tych Ukraińców i Gruzinów. O czym tu w ogóle gadać? No, i całe te szambo wziął i tam wylał tych przygłupów, co z nim polecieli. Bardzo dobrze. To był najpiękniejszy dzień dla Polski, no, ten 2010. To był tak wspaniały dzień, po prostu ja tam byłem tak szczęśliwy. A z drugiej strony tak smutny, że tak mało ich ze sobą zabrał. No. Nie tylko tej żony było szkoda, bo to taka baba Jaga, co nie? Ale taka sympatyczna baba Jaga. No. To tylko jedynie jej było szkoda. No ale widziała, kogo brała. No ale no, kto inny by ją wziął, no. Taka brzydka, więc po prostu ten się połaścił, no. Brat go Jarek gwałcił, to w sumie, to sprawy rodziny nie wchodzimy. W każdym razie dobrze, że ten jeden już go nie ma, tego drugiego sami widzicie, co przez 8 lat się wydarzyło. Wojnę na Ukrainie rozpętał. No, ruski agent w Polskę zniszczył. Dokładnie językiem Putina gada. A ci głupi Polacy to się w pisowców jak komórkę nowotworową przemieniają i takie pierdolą głupoty jeden po drugim to samo, co w telewizji usłyszą. Bo w telewizji to jest tak, że jak usłyszałem, to to musi być prawda. A w TVP Info mi przez 8 lat mówili, że pod Katyniem to przecież Tusk mordował. A wojnę to rozpoczął Hitler z Komorowskim. No i takie chodzą, gadają głupoty potem w telewizji. Że to jest to raz niemiecki, raz fiński, raz austriacki, raz ruski, raz marsjański, raz kurwa, nie wiem, z dupy agent. <clears throat> No. A nie widzą, że to im to wszystko ładnie do łóżka szepcze. A szepcze im to pan Kurski, pan Kaczyński, pan Morawiecki. Diabełki małe, no. Pomyślcie, głupi pisowcy, no. Ja wiem, że pod Katyniem 40 lat Polska czekała, żeby dowiedzieć się prawdę, że to Niemcy, że to Rosjanie, przepraszam, a nie Niemcy mordowali. Tak wy, głupki, naprawdę możecie trochę użyć mózgu i internetu, żeby zobaczyć, że nie 40 lat czekać, tylko trochę szybciej. Że to wszystko Kaczyński, całe to zło Polsce wyrządził, a nie jakiś biedny Tusk, bohater największy. Nawet mu dupy nie macie prawa wylizać za to, że na PiS głosowaliście, chamy jedne.